Jaka, jaka. Oko.
Świnkę rysujesz?
Żuki, żuki. Koca, koca. Słońce, słońce.
Słońce. Mhm.
Woja, woja. Słońce, słońce.
Słońce. Mhm.
Kwiaty.
Kwiat. Mhm.
Balon, balon.
Balon. Super.
Świnka.
Świnka.
Kwiatek.
Mhm. Kwiatek. Świnka, prosiaczek. A zobacz, a tu będziesz rysować na tej nowej kartce? O tu, dobra. Kropki robisz? O, jakie kropki, jej. Mhm, tu też. Ojej, bo się złamie kredka.
Wow.
Łamie się. No.
Logo, logo. Oczy, oczy.
No to rysuj oczy. Jak się rysuje oko? Rysuj oczko. O, tu ma oczko, dobrze. O, jakie kreski. Świnkę pomalowałaś, tak? Mhm. Ojej, ale Picasso, kropki, tak?
Ki.
Pokażemy twoje kropki. Super.
Koki.
Kropki robisz? A narysuj serduszko. Co?
Kokos, kokos.
Serduszko zrób.
Siata.
No tu jest serce, zobacz, o tu. Widzisz?
Siata.
Mhm, pomalujesz serduszko? Mhm.
Siata, siata.
Serce to czerwonym zrób.
Siata.
Masz tu czerwoną kredkę.
Siata.
Proszę.
Łapki.
Chrupki. No tu jest chrupka. Świnkę malujesz?